Siema widzowie, dzisiaj gramy na Craftplayu, tak, testujemy dzisiaj Craft, Craftplaya. Testowałem, testowałem nieraz już y, samemu tak sobie po prostu Coxcrafta, więc dzisiaj testujemy B D Craftplaya i Skywars Craftplaya, bo na Coxcrafcie to było, o kurde, jeszcze może wejdziemy jeszcze na Gildię i Survival jakiś, albo nie, w sumie. Jeśli chcecie taką serię z testowania różnych serwerów, to powiedzcie. Panie, panie Podrubik, panie Podruba. I jako, że wszyscy mówią, że to jest największa polska kopia Hypixela i to jest prawda, bo ja to grałem raz, a mam dalej pierwszy poziom. W sensie to jest nowy konto, po prostu zmieniłem nazwę i jakby, no. Grałem tu trochę i tu są sami mega dobrzy ludzie, tak się trudno gra bedy, widzowie, że ło, to jest największa polska kopia Hypixela. Zobaczycie, nawet zagramy sobie w sumie duo, duo zagramy dalej. A jak mi nie wyjdzie duo i tu ma, to jest lepiej, bo nawet ma, na, niż na Hypixelu, bo możecie sobie nawet team wybrać. Więc ja sobie wybiorę szarych, bo, bo chciałem powiedzieć, że wybiorę szarych, ale wybiorę jednak zielonych. I się zaczyna dwunastu graczy grę. Powiedzcie, że mam... Aha! Mm. To fajne dobieranie graczy, widzowie, no na pewno. Mhm. Mogłem powiedzieć, że od, że od trzynastu graczy zaczyna. Ale to po dwójce muszę dać. Znowu nie gram na swoim teksturpaku, no po prostu skandal. Budujemy się na diaksy, bo one są połączone ze środkiem i jak mówię, z Hypixelem jak się na razie skończy przez jakiś tam okres czasu. Yy, żółtych nie ma, więc mają generator, ale wolę nie być oszustem. Zresztą i tak team obok żółtych jeszcze się zbuduje. Ja już mam diaksy, ale i tak. Dobra, wezmę sobie tego diaksa już. Bo skoro jestem solo na trio, to czemu by nie, nie spróbować tej gierki, no wiecie, no tak wygrać. Bo i tak nie będzie, i tak nie wygram, ale mogę spróbować przynajmniej. Przynajmniej mam cały generator dla siebie, a to plus bardzo. Nie, ale tą wełnę to oddaj.
Żółtych nie ma, więc mam spo-, początek, jakby powiedzieć, więc mam spokojny początek. I mam tutaj niebieskiego. Najgorszy team, który może być obok mnie, bo ja nie widzę niebieskiego, a chłop był po drugiej stronie, więc, więc to bardzo dziwne, że wybieramy teamów, chłop był zupełnie po drugiej stronie, a teraz jest obok mnie, no po prostu chyba gówno. Mogłem dać gówna i pszczółki. Pal się. Pal się. Dobra. O, zlogał, zlogał. Chłop zlogał, ale i tak będę miał beda. Widzicie, że ludzie tutaj tak logają, widzowie, że to jest głowa mała. Po prostu, chłopie, jakby, gdybyś widział, jak ludzie tutaj logają, że ludzie logają tutaj, no chłopie, tak logają, że nie możesz chłopa zabić. On wyloga tak szybko, że ty nawet nie zdążysz go zabić. Chłopy tutaj mają, bo chłopy jak to oni zawsze mają myszkę na celowniku ustawioną, przez to jak włączają, to od razu mają disconnect. Żeby, żeby po prostu, żebyś kurde nie dostał fraga i beda. Po prostu żeby, żebyś nie miał starów i na nich cały czas trafiał, aż w końcu wszyscy będą mówić, że jesteście słabi, bo nie macie starów, a tak naprawdę to wszyscy wam to robią na coś, żebyście nie mieli starów. I to jest takie durne, że muszę iść. Skrasz... O! Włączyło mi ekran komputera. Fajnie. Fajnie. Da, da się, na pewno się da tak grać. Czy yy, nie będę nawet sprawdzał, czy to się nagrywa, bo i tak pewnie się nie nagrywa, ale... A, właśnie, widzowie, mieliśmy toolsy kupić i to jest kopia Hypixela jeden do jeden. Nie ma większej kopii Hypixela niż to. Ta kopia jest największą kopią Hypixela. Chyba że chiński Hypixel, to jest to samo w sumie, tylko że wszystko po chińsku, ale to się tam nie zalicza, bo to Hypixel. Ale słuchajcie, to jest takie dziwne, że kopia Hypixela jest, że kopia, że to jest aż dziwne, że na, że taki serwer, który na, że taki serwer, ogólnie, że byle jaki serwer, ktoś się kurde tworzy serwer, a dobra, wklejmy mapy z Hypixela i kurde wszyscy mówią, polski Hypixel, gramy tutaj, walić J H. No i, no i w sumie mało osób teraz gra na Lagpixelu.
E, a właśnie, i czy tu działają... Tu raczej działają fireball jumpy, ale nie chcę testować. Bo mówię, że nie chcę testować. Jeśli chłop ma opsa... Nie, nie może mieć opsa. A. Aha, dobra, mam fajne w sumie. To był dobry pomysł mieć kupić endstone'a. Każdy w sumie kupuje endstone, każdy opsy potrafi grać, ja tylko specjalnie będę zabudował. A no tak, bo ja gram na triosy, zapomniałem. Zapomniałem. Zapomniałem, bo wszyscy obok mnie byli solo. Ja myślałem, że ja solo gram. Zaraz, czym oni mają zabudowane? Potem, a, potem endstone jest drewno, znowu endstone. Aha, no to tak średnio zabudowane jednak. Chyba. Oni w ogóle ogarniają? Chciałem się zapytać najpierw. Kupmy dwa T N T na początku. I kupmy to, żeby sklaczować. A i tak właśnie się układa ekwipunek. Już chyba... O nie! Pobolało chłopa, pobolało. O tak. Wszyscy tu umieją T N T jumpy. Jezu, już się bałem. Ale nie doskoczyłem. Aż dziwne, że ja bym nie doskoczył, chłopie. Tylko że widzowie, to jest takie dziwne, że jak ja próbuję do jakiegoś teamu iść, to zawsze on musi mieć trzy drużyny. On musi mieć trzy osoby, a jak ja próbuję, jak oni idą do mnie, to ja muszę zawsze być pojedynczo, żeby chłopy mieli szansę. Widzicie? Każdy serwer, każdy polski serwer mnie nienawidzi. Ewidentnie mnie każdy polski serwer nienawidzi. Niszcz, niszcz, dobra. G G. No i kolejny bed dead. Dobra, fajnie. Nawet wody nie potrzebowałem. Dobra, chłop teraz będą do mnie iść. Hu, hu, używam makro, ale jestem dobry. Dobra. Nie wyśmiewajmy dobrych graczy. Dziwnie, że ja jeszcze beda nie straciłem. Tak to właśnie jest tryhardować na polskich serwerach. Bo o ile teraz trafiło mi się mega słabe lobby, zresetowało mi się stary, nie wiem jakim cudem, to oni potrafią grać i to jest aż dziwne, że ja już beda nie mam. A nie mam beda. Nie no, nie ma. O! Jezu! Już się bałem, że przeżyję, ale nie przeżyłem. Dobra, zagrajmy to. Chciałem znowu tą samą mapę, nie da się. Czy ja w końcu mogę dostać... Nie wiem, wybiorę losowy team, różowi, bo różowi to fajny team, to bardzo fajny team.
E, jeszcze będę chyba na kolejnym odcinku testował sobie Craftplaya, ale nie Craftplaya, tylko tego, Mineplaya, ale na tym serwerze to ja grałem już, oj, nie raz, nie raz. Tylko że będę musiał zacząć odcinek, a w sumie tutaj też zacząłem odcinek już w lobby, więc... I tak słabo drag click widzowie nie, nie wychodzi. On po prostu, ja nie umiem dragować po prostu. Aż sprawdzę, czy to się nagrywa. To się nagrywa w ogóle? A! Super! Super. Jezu. No tak, no tak. Muszę teraz się kompo resetować. Zgaśnie klawiaturę, Jezu. A, dalej nie działa, no. Wyłączysz się? O nie. No, pomocy! Pomocy, no nie, no super. Kliknij, proszę, błagam.